Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Wieczystej Kraków. Mecz z Chojniczanką na wyjeździe. W tabeli oczywiście, w tabeli oczywiście przewaga jednego punktu. Jesteśmy po to, jesteśmy po to, żeby tutaj realizować ten cel awansu. Kalendarz możemy przeglądać, ale na ten <laughs> moment nie musimy, ponieważ odpadliśmy z Rakowem Częstochowa. To będzie się ze mną wiodło teraz całe, przez cały sezon. Skład mamy ustalony, w poprzednim spotkaniu to zrobiliśmy. Prałat, który był obserwowany, ale zrezygnowaliśmy z niego i spółka. Troje możemy sobie podglądać u góry, ok. No to ruszamy. Basic dostaje miejsce w pierwszym składzie. Musimy troszkę morale tego zespołu podgonić i tak Wam wspominałem, zastanawiam się, czy nie uwolnimy Sobczaka i nie sprzedamy go, znaczy sprzedamy, zwolnimy go po prostu. Bo tutaj widzę, że problem jest z transferem tego zawodnika poza klub. Natomiast tysięcy się pewnie przydało, ale nic chyba na siłę. Rentaler chyba dostanie szansę, dostanie chyba szansę, która będzie się w głowie. Zobaczymy, jak wynik tego meczu będzie, jak będzie się ten mecz układał, jak Chojniczanka, jakie nam tutaj warunki narzuci. Na razie prowadzą grę w środku. Była jedna próba ataku ze strony Wieczystej, ale spaliła na ponownie Nowacki. Doskakujemy od razu, próbujemy przejąć piłkę i zmusić przeciwnika do oddania tej piłki, ale na razie bardzo dobrze sobie e, radzą zawodnicy Chojniczanki. Nie wiem, czy nie było faulu. Teraz daleki wyrzut Petkiewicza, Kun do boku, Basic, Basic, świetnie przełożył sobie obrońcę, Basic ma dobre uderzenie z daleka, ale nie tym razem. siedemnasta minuta, można tutaj prowadzić. Basic próbował podciągnąć tą akcję wyżej. No i rzut karny. W ramach faulu jest dwudziesta druga minuta. Petkiewicz. Ajajaj, wyczuł, ale niestety bramka dla Chrobrego. Zobaczmy to jeszcze raz, jaka ta interwencja była trochę spóźniona.
Tak jest, spóźniona interwencja, było blisko, aczkolwiek no jeden zero, dwudziesta druga minuta, to jest, to jest dobre spotkanie, które będziemy musieli ponieść. Gramy z drużyną, która gdzieś szoruje po dnie. Powinniśmy tutaj bez większych problemów. No właśnie. Teraz dobrze Biedrzycki z Reyesem, Basic, Kuhn i jajaj zatrzymany. Kazimierz, Biedrzycki, Basic, Basic do Jakobsena, Jakobsen, sporo miejsca z przodu, Jakobsen, Jakobsen, Basic tutaj próbował Basic jest, udało się, udało się przejść pole karne, Eisenchart i pudłuje. Basic, sporo miejsca teraz, Eisenchart też zmierza pod pole karne, aj, tutaj brakło chyba doświadczenia młodemu zawodnikowi z Bośni. Ten czas leci bardzo szybko i nieubłaganie. Kuhn. Bramka z karnego, na razie lepsza Chojniczanka, tak, posiadanie piłki, strzały, kartę, bramki, na razie bardzo słaby mecz w wykonaniu naszej drużyny. Druga połowa gramy na wyjeździe, musimy pokazać, że potrafimy wychodzić z opresji. Druga połowa jest po to, żeby nie tylko złapać remis, ale i wygrać to spotkanie, no i nie dopuścić do drugiej bramki. Teraz Basic. Kuhn.
Wołoniuk kieruje piłkę w stronę Eisencharta, ale na razie bez większych skutków. Dobra piłka do Basicza. Basic dojdzie pod nosem. Basic musi czekać. Będzie szukał dośrodkowania Basic. Próbowali tutaj tą piłkę przejąć piłkarze Wieczystej. Wysoko wyskoczył jeden z zawodników. Teraz piłka w stronę Parzyckiego. Niestety została przejęta właśnie przez tego piłkarza. Hała. Raburski. Knowles wraca za Raburskim. Knowles. Będą pierwsze zmiany. Zejdzie Basic, wejdzie Pasalic, piła zapalacza, Remacle, może Eisenchart, Podoliński, Gamrot, Kun. Gamrot. Mam nadzieję, że doświadczenie Gamrota pomoże tutaj rozwiązać pewne sprawy. Pasalic, Pasalic, Gamrot, Podoliński. Podoliński zgubił kontakt z piłką przez chwilę. Podoliński, on powinien być z przodu, a nie z tyłu. Piłka do Gamrota. Piłka do Pasalicza. Chojniczanka, Kozina. Kozina. Dobrze, Biedrzycki. Jakobsen. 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 Zbyt długie holowanie Jakobsena sprawia, że, że piłkarze Chojniczanki budują kolejny atak. Pan. Dziękuję. Dobranoc. Ostatni gasi światło. Wieczysta przegrywa z Chojniczanką. To piękny atak. To już bez dwóch zdań. Ładne dośrodkowanie. Niepilnowany piłkarz Chojniczanki. dwa zero. Podoliński jeszcze traci piłkę na rzecz Latkiewicz. Remacle Arenda.
Kasalic. Nie wierzę, nie wierzę. Jesteśmy w stanie dzisiaj skonstruować żadnej akcji. Dziękuję Wam kibicom za wytrwałość. Przegrywamy z Chojniczanką. Trzeci mecz przegrany w pierwszej lidze statystyki. Wieczysta nie istniała. Piłkarze, którzy weszli, takiego meczu dawno nie było. Wywiad pomeczowy jak najbardziej, ale tutaj będziemy pewnie wychwalać naszą drużynę, żeby nie popadli w jakieś skrajne emocje, ale jak widzieliście, co się dzieje, no nie jest najlepiej, nie jest najlepiej.
Dziękujemy za rozmowę. Kibice z pewnością chętnie poznają opinię. Dziękuję, to wszystko.
No i teraz pytanie, pytanie, czy no druga pozycja, tak właśnie myślałem. Comiesięczny raport zwiadowczy, tutaj czy pojawił się ktoś ciekawy, na ten moment nie. Na ten moment nie, ok. Tabela, Motor Lublin. Jeden mecz mają więcej, więc jest szansa, ale jak widzicie po tych ostatnich spotkaniach, to przegrywamy z drużyną z siedemnastego miejsca, z osiemnastego, która była ostatnia, i przegrała siedem spotkań. No nie wierzę, nie wierzę, że takie rzeczy się zdarzają, ale to jest piłka nożna, to jest właśnie fajne. Dziękuję Wam za dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.